Czarny Roman to człowiek, który zawsze coś powie. Znamy Czarnego Romana, nie tak dawno Czarny Roman objawił nam znaczenie słowa Warszawa. Teraz objawia nam znaczenie słowa obiad. Wiem, że długo czekaliście na nowe, świeże słowa Czarnego Romana. To jest człowiek, któremu założyliśmy wideonotes. Już niedługo różne rewelacje Czarnego Romana z Chmielnej będą powtarzać się cyklicznie. Ja sam nie wiem, co stanie się następnym razem i nie wiem, kiedy go spotkam, ale wiem, że już trzy kolejne spotkania zostały uwiecznione na miastach w komie. Będziecie je oglądać coraz to nowe. Czarny Roman z ulicy Chmielnej zdradza sens słowa obiad. Jeśli myślisz, że wiesz, co to obiad, śniadanie i kolacja, to nie wiesz nic, ale Czarny Roman powie ci wszystko.
Pierwsze pożywienie dziurawie trzydzieści minut leżeć na twardym na środku pokoju i przed każdym pożywieniem trzydzieści minut dziurawiec. Szałwie w dzień, pokrzywę i rumianek na noc. Jeżeli jesteście prawdziwi katolikami, to wiecie, że obżeranie to jest grzechem, a to jest obiad. <laughs>